Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lasu Myśli, a dzisiaj będziemy mówili o emocjach i o tym, jak możesz sobie radzić ze złymi emocjami. I ten tytuł, przyznam Ci się zupełnie szczerze, jest nieco przewrotny, ponieważ punkt pierwszy radzenia sobie ze złymi emocjami brzmi: zmień nazewnictwo i postrzeganie emocji, bo nie ma czegoś takiego jak emocje złe oraz emocje dobre. Są emocje, które możemy określić jako emocje nieprzyjemne, których nie lubimy odczuwać. Są też emocje, które możemy określić jako emocje przyjemne. To są te rzeczy, do których dążymy i które lubimy odczuwać. Natomiast nie ma czegoś takiego jak emocje złe i emocje dobre. Są przyjemne i nieprzyjemne. Emocje mogą być użyteczne, mogą być także nieużyteczne. Ciekawe jest to, że te emocje, które określamy mianem złe, czyli po prostu emocje nieprzyjemne, to częstokroć są emocje, które są dla nas świetnym sygnałem, które mają dla nas pewnego rodzaju wartościową informację. I teraz nie miejsce i nie czas, to musi być zupełnie osobny filmik, aby o tym mówić, ale bardzo często te emocje, które określamy jako emocje złe, ale o wiele bardziej trafnie byłoby stwierdzić emocje nieprzyjemne, to są takie uczucia, które niosą ze sobą pewnego rodzaju wartość. Na przykład gniew często może być postrzegany jako zła emocja, ale w niektórych sytuacjach może być jak najbardziej dobrą, konstruktywną, budującą emocją, bo może to być gniew na życie poniżej jakiegoś standardu, który sobie wyznaczamy, i może to być gniew prowadzący do chęci zmiany. Gniew może być także sygnałem, że jakiegoś rodzaju granica, którą mamy, została przekroczona. Gniew może oznaczać, że jesteśmy traktowani nie w taki sposób, jakbyśmy sobie tego życzyli. I to z kolei może oznaczać, że warto asertywnie postawić granice, albo na przykład warto zrewidować własne myślenie na temat tego, jak inni powinni nas traktować. Gniew może być niezwykle budującą i wartościową emocją w naszym życiu i zawsze, kiedy odczuwamy tak zwany gniew, to niesie on ze sobą jakiegoś rodzaju informację. Tak samo z frustracją. Frustracja częstokroć niesie informację, że musimy coś zmienić. Stres może nieść informację, że musimy się bardziej przygotować, bardziej przyłożyć, że musimy mocniej docisnąć jakieś tematy. Więc częstokroć te negatywne emocje, w cudzysłowie, to są emocje, które niosą jakiegoś rodzaju przekaz. Warto się nad tym już teraz zastanowić. Jednocześnie być może będzie tak, że nagram na ten temat nieco dłuższy filmik, bo to faktycznie jest temat na kilka, kilkanaście minut omawiania teraz na filmiku. Na stronie Paradowski Coaching znajdziecie takie szkolenie jak Inteligencja emocjonalna. Ja je bardzo polecam, bardzo je lubię. Mnóstwo rzeczy, które przekazuję na tym filmiku, na innych filmikach dotyczących emocji, to są właśnie takie Mikro kawałeczki z tego szkolenia, więc jeśli chcecie pracować na żywo ze mną w małej grupie, to to szkolenie zdecydowanie, zdecydowanie Wam polecam. Dwudniowy, mocny warsztat, gdzie się wgryzamy w tematykę emocji. Natomiast ta część przekazu, ta mała strategia, którą chciałbym Ci dzisiaj dać, tak żebyś już teraz mógł ją zastosować, brzmi w sposób następujący. Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak złe emocje. Są emocje przyjemne i nieprzyjemne. Po drugie, emocje mogą być użyteczne, mogą być też nieużyteczne. Teraz na przykład szczęście i euforia należą do emocji przyjemnych zdecydowanie. To są takie emocje, do których zazwyczaj dążymy. O, jakaś górka tutaj jest w ogóle. Wybaczcie ten taki małą dygresję. Więc euforia, szczęście, motywacja, nakręcenie to zazwyczaj są fajne, pozytywne emocje, do których dążymy, które chcemy mieć w życiu więcej, ale na przykład są zupełnie nieużyteczne w momencie, w którym musisz usiąść i wykonać jakiegoś rodzaju precyzyjną, szczegółową pracę, która wymaga skupienia. Wtedy takie emocje sprawią, że wręcz będzie ci trudniej. Badania naukowe na przykład bardzo jasno pokazują, że emocje takie jak nakręcenie się i motywacja i szczęście i euforia, choć dla nas bardzo przyjemne i choć częstokroć do nich dążymy, to dobrze nadają się do motywowania i nakręcania nas przy wykonywaniu relatywnie prostych zadań, które już znamy. Jeżeli mamy zadanie trudne, które nie do końca jest dla nas znajome, to takie emocje będą nam przeszkadzały. Więc w tym wypadku będziemy mieli do czynienia z emocją, którą wiele osób kolokwialnie określa jako dobrą, ale ona w rzeczywistości, jeśli chodzi o jej użyteczność w danym kontekście, wcale dobra nie będzie. Będzie szkodliwa, będzie nam przeszkadzała. Z drugiej strony gniew na przykład może być bardzo dobrą w sensie użyteczności emocją, bo może się przydać do tego, żeby ochronić swoje granice albo ochronić kogoś bliskiego. Więc użyteczność emocji w dużej mierze zależy od tego, w jakim kontekście chcesz i masz ich używać. I jeszcze jest jedna rzecz. Jeszcze trzeci punkt, trzecia strategia jest następująca. To jest przekonanie, które moim zdaniem warto zacząć w sobie pielęgnować. Jest to przekonanie, które zdecydowanie warto zacząć w sobie wyrabiać. Jest to przekonanie, które zmieni Twoje podejście do emocji, więc jeśli jeszcze go nie masz, to proponuję Ci zaimplementuj je u siebie, a przekonanie jest następujące. Mam prawo czuć to, co aktualnie czuję. I to jest bardzo ważne, to jest pierwsza część tego przekonania. Jeszcze jest druga część. Mam prawo czuć to, co aktualnie czuję. Dlaczego jest to tak szalenie istotne? A to z tego względu, że częstokroć dzieląc emocje na te dobre oraz na te złe, wychodzimy z założenia, że nie powinniśmy czuć określonych złych emocji. Swego czasu nawet Powiedzmy, że w psychologii rozwoju osobistego ja spotkałem się z takim trendem, w myśl którego jeżeli czujemy jakiegoś rodzaju nieprzyjemną, w cudzysłowie złą emocję, to powinniśmy jak najszybciej się jej pozbyć. Powinniśmy jak najszybciej ją przepracować. Powinniśmy jak najszybciej ją stłumić i wyrzucić z naszego systemu nerwowego. I oczywiście jestem zwolennikiem tego, żeby zmieniać negatywne emocje w pozytywne. Jestem zwolennikiem tego, żeby odczuwać więcej tych pozytywnych emocji, a lepiej radzić sobie z negatywnymi emocjami. To w dużej mierze jest takie podejście, które przerabiamy na warsztacie z inteligencji emocjonalnej. Natomiast nie chodzi o to, żeby całkowicie pozbyć się negatywnych emocji, ponieważ jeżeli ja już coś czuję, jeżeli czuję gniew, frustrację, smutek, złość, stres czy cokolwiek innego, to oznacza, że mam pełne prawo tak właśnie się czuć. I to także dla ciebie oznacza, jeśli już czujesz jakiegoś rodzaju emocję, która jest określana jako negatywna, tudzież o wiele bardziej konstruktywnie nieprzyjemna, to masz pełne prawo tak się czuć. Skoro tak się czujesz, to oznacza, że masz do tego pełne prawo. Ale jest jeszcze druga część tego przekonania. Nie masz prawa realizować tej emocji w sposób, który będzie krzywdzący dla innych. Ja bym dodał do tego jeszcze, że nie mamy prawa realizować danej emocji w sposób, który będzie krzywdzący dla nas samych. Dlatego też jeżeli na przykład odczuwałbym gniew, dajmy na to na swoją żonę odczuwałbym gniew, to z jednej strony oczywiście mam prawo czuć taką emocję, ale z drugiej strony niekoniecznie mam prawo realizować ją. To znaczy niekoniecznie mam prawo, właściwie nie mam prawa zupełnie wybuchnąć złością na swoją żonę, nakrzyczeć na nią i tak dalej. To wszystko są negatywne, niekonstruktywne, destrukcyjne rzeczy, nad którymi warto pracować. Więc z jednej strony mamy prawo czuć się tak, jak się aktualnie czujemy i to jest zupełnie okej, ale z drugiej strony niekoniecznie mamy prawo pozwalać tym emocjom, aby przejmowały nad nami kontrolę i żebyśmy robili w związku z nimi coś, co jest destrukcyjne dla nas samych, dla innych albo dla nas i innych jednocześnie. Zazwyczaj ta trzecia opcja właśnie wchodzi w grę, czyli to jest destrukcyjne dla nas oraz dla innych jednocześnie. Tak więc podsumowując takie trzy małe pigułki wiedzy. Po pierwsze, nie ma dobrych i złych emocji. Są emocje przyjemne i nieprzyjemne. Po drugie, emocje przyjemne i nieprzyjemne w zależności od sytuacji mogą być czymś, co pomaga, mogą być czymś, co jest twoim zasobem, ale mogą być też czymś, co ci przeszkadza. I punkt trzeci, masz prawo czuć się tak, jak się czujesz. Masz pełne prawo do tego. Jednocześnie niekoniecznie masz prawo realizować tę emocję w sposób zewnętrzny, który będzie krzywdzący dla ciebie albo dla innych. Czasami także pozostawanie przez długi czas w jakiejś emocji, która jest emocją nieprzyjemną, może być krzywdzące dla ciebie, a w rezultacie też dla innych i to warto przemyśleć. Z tymi trzema pigułkami wiedzy zostawiam ciebie, zastosuj i życzę ci bardziej zasobnego życia emocjonalnego i więcej tych emocji, które są przyjemne, fajne, budujące, ale też więcej tych, które są użyteczne i aktualnie Tobie potrzebne, a mniej tych, których chciałbyś unikać, a jednocześnie konfrontację z tymi, które być może nie są przyjemne, ale czasami trzeba się z nimi skonfrontować. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Norbert Paradowski, gogetit.pl. Cześć!